Chase, użyj megafonu i powiedz panu Humdingerowi, żeby oddał nam nasze plakaty.
Chase się tym zajmie.
Ruszamy! Wybierz pieska.
Chase! Panie Humdinger, słyszy mnie pan?
Bardzo dobrze.
Panie Humdinger, tu mówi Psi Patrol. Proszę wyłączyć ekran, bo przeszkadza wszystkim w dżungli.
Nie widzisz, że coś robię? Organizuję najbardziej kotastyczny festiwal na całym świecie! Nie powstrzymacie mnie, wstrętne pieski! Kociaki, szykujcie się do startu!
Znowu chcą nam uciec.
Nie zgubcie ich, pieski, za tym sterowcem. Sterowiec odlatuje. Nie dajcie mu uciec. Bardzo dobrze. Musimy wyłączyć ten wielki ekran.
Spójrzcie, z boku jest jakiś przycisk.
Sky, sprawdź, czy możesz zmienić kanał i wyłączyć te ogłoszenia.
Jasne.
Wybierz pieska.
Marshall! Tracker! Sky! Oto pies, który lata!
Bardzo dobrze.
Co? Koci festiwal jest na każdym kanale? O nie! Sterowiec odlatuje! Znowu?
Ruszamy za nim, pieski.
Psi Patrol rusza do akcji!
Pieski, za tym sterowcem. Bardzo dobrze. Musimy wyciągnąć tę wtyczkę do końca.
Spójrzcie, to kabel zasilający ekran.
Everest, użyj swojego chwytaka, żeby wyciągnąć tę wtyczkę. Wybierz pieska.
Rocky! Zuma! Everest!
Pora na wielki chwytak!
Bardzo dobrze. Tak jest, Everest.
Tak! Juhu!
Nie, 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 nie! Mój wielki ekran! Psi patrol znów mi przeszkodził. Kociaki, cała naprzód! Odlatujemy stąd! To jeszcze nie koniec psi patrolu!
Psiastyczna robota, psi patrolu. Burmistrz Humdinger odlatuje z dżungli.
Mój bien! Teraz zwierzęta będą miały ciszę i spokój. I spójrzcie, jeden z plakatów wypadł ze sterowca.
Bardzo dobrze. Dobra robota, pieski. To plakat o wielkanocnym jaju. Użyj go na festiwalu, żeby przejść misję o wielkanocnym jaju. Bardzo dobrze. Jedziemy na górę Jake'a. Misja wykonana. Teraz możesz podróżować do nowych miejsc patrolowcem.